Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki. Wróciła La Liga, a wraz z nią oczywiście F C Barcelona i Real Madryt. W jednej i w drugiej drużynie mieliśmy debiuty, ponieważ był to pierwszy mecz Hansiego Flicka. No i w La Liga debiutował też Kylian Mbappe. Zacznijmy sobie najpierw od meczu Barcelony. Barcelona grała na Mestalla z Walencją i Hansi Flick przygotował na ten mecz bardzo ciekawy skład. W pierwszej drużynie zagrało aż trzech siedemnastolatków, Cubarsi, Lamine Yamal i Bernal. Moje oczy były zwrócone głównie na tę ostatnią postać, właśnie na Bernala, który jest okrzyknięty być może nowym Sergio Busquetsem i generalnie jeżeli chodzi o pozycję i o warunki fizyczne, to faktycznie przypomina jednego z najlepszych defensywnych pomocników w historii piłki nożnej. Kolejnym zaskoczeniem było postawienie na Rafinhę w środku pola, no i też występ Marca Casado, który co prawda dobrze grał w presezonie, ale no nie był to taki oczywisty wybór dla Hansiego Flicka, jednak ze względu na problemy w środku pola, niepełną dyspozycję Pedriego, nieobecność Frenkiego de Jonga oraz, jak się okazało, Ilkaya Gundogana, na taką trójkę nowy trener Barcelony się zdecydował. Jeżeli chodzi o Gundogana, to tutaj niestety znowu można powiedzieć, że trup wypada z szafy. Barcelona w ostatnim czasie jest znana z tego, że próbuje w niekoniecznie prawidłowy sposób wypychać swoich zawodników z klubu. Pamiętamy wszyscy case Frenkiego de Jonga, który był z tego klubu na siłę wypychany. Teraz chyba podobna sytuacja dotyczy Ilkaya Gundogana. On podobno nie jest do końca zadowolony ze sprowadzenia konkurencji w postaci Daniego Olmo, ale szczerze mówiąc nie do końca chce mi się wierzyć w to, że taki piłkarz jak Gundogan boi się, boi się rywalizacji. Oprócz tego no jest oczywiście na dosyć wysokim kontrakcie, ma rok do końca kontraktu i Barcelona chciałaby go spieniężyć. Sprowadziła Olmo, który może zająć miejsce Ilkaya Gundogana, więc wszystko wskazuje na to, że Gundogan Barcelonę opuści. Hansi Flick dał Gundoganowi e, z jednej strony zielone światło na transfer, ale z drugiej strony powiedział, że jeżeli zdecyduje się zostać, jeżeli te wszystkie sprawy pomiędzy Gundoganem a zarządem zostaną dogadane, to on będzie ważną postacią F C Barcelony w tym sezonie. Jak wyglądał ten mecz? Pierwsza połowa fatalna, katastrofalna w wykonaniu Barcelony. Dawno nie widziałem tak słabego meczu Barcelony jak ta pierwsza połowa. Wolne granie w środku pola, dużo strat. Valencia zagrażała bramce Ter Stegena i każda sytuacja to po prostu był smród pod bramką Niemca. A jak Barcelona próbowała tworzyć akcje ofensywne, no to były one bardzo chaotyczne, niecelne dośrodkowania, były próby strzałów z dystansu. No i mieliśmy w pewnym momencie taką sytuację, że to Valencia wyszła na prowadzenie, dośrodkowanie z bocznego sektora, strzał Hugo Duro i gospodarze objęli prowadzenie. Zasłużone prowadzenie. Jeżeli chodzi o grę defensywną i też tę konkretną sytuację, no to kryminał w wykonaniu Inigo Martineza. Ten zawodnik, można powiedzieć, że pierwsza połowa to jest właśnie obraz gry Inigo Martineza przez całe spotkanie. Martinez łamał linię spalonego, wielokrotnie niedokładnie zagrywał.
Swoją grą powodował wiele zagrożenia pod bramką Barcelony i był to występ naprawdę bardzo słaby. Oprócz bramki Hugo Duro Valencia mogła podwyższyć wynik meczu. Pamiętamy sytuację, kiedy piłkę z linii bramkowej wybijał Pau Cubarsí. Cubarsí, który moim zdaniem powinien jednak zostać wyrzucony z boiska w drugiej połowie, bo ten faul to jest ewidentnie faul taktyczny. Mm. No i z jednej strony można powiedzieć, że miękki faul, a z drugiej strony no, za takie faule daje się żółte kartki i absolutnie nie zwalnia to sędziego z tego, że no, wyrzuciłby gracza Barcelony z boiska i ten mecz zmieniłby przebieg. No właśnie takie decyzje trzeba na boisku podejmować. To jest ewidentny błąd. Ewidentny błąd i wtedy ten mecz mógłby się potoczyć zupełnie inaczej. Cubarsí zupełnie nieodpowiedzialnie fauluje na środku boiska Hugo Duro, o ile dobrze pamiętam, mimo że jeszcze miał swojego partnera do pomocy, no to takich błędów robić na takim poziomie niestety nie wolno. Kto wie, jakby się ten mecz skończył, gdyby Cubarsí obejrzał zasłużoną drugą żółtą kartkę. Generalnie druga połowa tego meczu to dużo lepsza połowa w wykonaniu Barcelony. Każdy, prawie każdy z zawodników wszedł przynajmniej na poziom wyżej. Mówię prawie każdy, ponieważ Inigo Martinez nadal grał kryminał, bardzo słabo prezentował się również Ferran Torres. Ferran Torres nie stanowił żadnego zagrożenia dla bramki rywali. Dużo dobrego wniósł Pedri i to jest na pewno duży plus i duży taki powiew optymizmu dla drużyny Flicka, ponieważ jak Pedri pojawił się na boisku, to gra Barcelony była zdecydowanie bardziej uporządkowana. Barcelona przestała się spieszyć, ale nie grała też jednostajnie. Może nie stwarzała jakichś wybitnych sytuacji, ale można powiedzieć, że w drugiej połowie już ten mecz kontrolowała. I to właśnie Pedri, wejście Hiszpana, było moim zdaniem kluczowe, jeżeli chodzi o zmianę przebiegu tego spotkania. Teraz czas na sprawę polską w tym spotkaniu, czyli Roberta Lewandowskiego. Polski napastnik strzelił dwie bramki, generalnie rozegrał poprawne spotkanie. Oczywiście e, dwie bramki, które dały zwycięstwo. Świetnie zachował się przy pierwszej bramce i przy dośrodkowaniu. To był taki stary Lewandowski, który idzie pazernie na piłkę. No i też perfekcyjnie wykonany rzut karny. Trzeba pamiętać, że w bramce był Mamardaszwili, który ma za sobą świetne euro, ma też bardzo duży zasięg ramion i naprawdę karnego strzelić mu jest trudno, ale Lewandowski zmienił sposób wykonywania rzutu karnego, już nie było tej charakterystycznej przerwy tuż przed strzałem, tylko zatrzymał się na początku, później poszedł w pierwsze tempo i strzelił idealnie w samo okienko bramki. Oprócz tych dwóch trafień Lewandowski oddał jeszcze dwa inne strzały, jeden z nich był niecelny, a drugi zablokowany. Generalnie Polak miał trzydzieści jeden kontaktów z piłką, wykonał osiemnaście podań, z czego siedemnaście celnych. Jak tutaj widzicie na hitmapie, Lewandowski grał głównie na przedpolu, nie był to taki zawodnik przyspawany do linii pola karnego. Operował mniej więcej na dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim metrze, ale to też nie jest wielkie zaskoczenie. Ale to, co powiedziałem wcześniej, bardzo inteligentne pójście za akcją. Wtedy, kiedy Alejandro Balde przerzucił do Lamina Yamala, Yamal zgrał z pierwszej piłki i w poprzednim sezonie bardzo często zdarzało się to, że Lewandowskiego tam nie było, a tutaj idealnie poszedł na piłkę, wyprzedził Mosquerę Dał wyrównanie po tej bardzo kiepskiej pierwszej połowie, no a w drugiej połowie perfekcyjne wykonanie rzutu karnego. Generalnie występ Lewandowskiego na plus. Zdarzało mu się przegrywać pojedynki. W powietrzu stoczył cztery pojedynki, trzy wygrał, ale w tych pojedynkach na ziemi miał już mniejszą skuteczność. Na siedem pojedynków też wygrał tylko trzy. Więc tutaj, jeżeli chodzi o zastawienie piłki i grę tyłem do bramki, jest jeszcze trochę do poprawy, ale dwie bramki i przechylenie szali zwycięstwa na korzyść swojej drużyny, to na pewno trzeba grę Lewandowskiego traktować na duży plus. Lewandowski, strzelając bramki numer sześćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden w barwach Barcelony, wyprzedził w klasyfikacji historycznej, jeżeli chodzi o strzelców, Johana Cruyffa, więc Polak wspina się w tej hierarchii coraz wyżej i zobaczymy, z jakim wynikiem zakończy ten sezon. Na Son Moix w La Liga zadebiutował Kylian Mbappe i po dobrym meczu, który Francuz rozegrał na Stadionie Narodowym, na pewno miał chrapkę na pierwsze trafienie w La Liga, ale niestety będzie musiał na nie poczekać, przynajmniej do kolejnego weekendu. Real Madryt remisuje z Majorką jeden do jednego i patrząc na przebieg tego meczu, no to drużyna Carlo Ancelottiego musi ten punkt szanować, ponieważ Majorka stworzyła sobie naprawdę dużo dobrych sytuacji w tym spotkaniu. Jeżeli spojrzymy na skład, to widzimy, że Real Madryt wyszedł praktycznie na galowo. Wielu zawodników miało co prawda krótkie urlopy, bo grali i na Mistrzostwach Europy, i w Copa America, i na Igrzyskach Olimpijskich. No ale Carlo Ancelotti od samego początku stawia na tę żelazną jedenastkę. Tutaj nie było żadnych niespodzianek. W, pierwszej, w pierwszym składzie ofensywne trio Mbappe, Vinicius, Rodrygo, które jeszcze nie do końca na boisku ze sobą dobrze się dogaduje. Od samego początku było słychać bardzo duże gwizdy za każdym razem, kiedy przy piłce był Vinicius. Nie jest to żadne zaskoczenie. Z jednej strony Vinicius żali się po każdym spotkaniu, że na niego gwiżdżą, że jest atakowany, a z drugiej strony sam tych kibiców trochę prowokuje. Był taki obrazek świetnie złapany przez realizatora około dziesiątej, jedenastej minuty, kiedy sam podnosi ręce i prowokuje jeszcze kibiców do większych gwizdów. To samo wydarzyło się też po strzelonym golu dla Realu. Jeżeli chodzi o grę Realu, to z jednej strony oczywiście wielkim wydarzeniem był debiut Kyliana Mbappé, ale z drugiej strony pierwszy oficjalny mecz bez Toniego Kroosa i wydaje mi się, że jednak szala przechylona została właśnie w kierunku braku Niemca w środku pola, ponieważ Real Madryt w środku pola grał bardzo jednostajnie, grał bardzo, może nie wolno, ale w taki sposób chaotyczny, bo Realowi z jednej strony zabrakło cierpliwości, a z drugiej strony nie było tam zbyt wielu otwierających podań i to ze względu, i to yy, od Jude'a Bellinghama, czy to od Fede Valverde, który jest tą nową ósemką. No dziwnie ta ósemka wygląda na plecach kogoś innego niż Toniego Kroosa, ale to jest oczywiście kwestia przyzwyczajenia. Widać było w Realu, że brakuje tego gracza, który to tempo gry reguluje. Real grał trochę tak, jak się przysłowiowo mówi, na jedno kopyto, więc te ataki były z jednej strony monotonne, z drugiej strony przewidywalne. Jedyne zagrożenie, które stwarzał Real, to były indywidualne akcje, czy to Viniciusa, czy Rodrygo, czy właśnie Kyliana Mbappé.
Turbo dziwne jest to, że w wielu momentach tego meczu ci zawodnicy grali wszyscy na lewej stronie boiska. I teraz jak sobie zobaczycie na hitmapy tych trzech zawodników, czyli Viniciusa, Rodrygo i Kyliana Mbappe, to widzicie, że oni głównie operują właśnie z tej lewej strony boiska. A jaki to był mecz Francuza? Francuz rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut, expected goals na poziomie zero przecinek trzy, więc jest to niskie expected goals jak na Kyliana Mbappe. Oddał e, cztery strzały, dwa strzały w światło bramki, dwa obok. E, był w jednej dobrej sytuacji do strzelenia bramki, ale tam zabrakło kilku centymetrów. W drugiej sytuacji bardzo dobrze zachował się bramkarz, bramkarz Majorki. Bramki na Son Moix strzelić się nie udało. Kolejna szansa w najbliższą niedzielę z Realem Valladolid. Generalnie mm, no to nie był dobry mecz Realu. To nie były też dobre zmiany Carlo Ancelottiego. Carlo Ancelotti bardzo długo czekał ze zmianami. Jedynie co wpuścił w sześćdziesiątej minucie Lukę Modricza za Aureliana Tchouaméniego. Próbował pewnie rozruszać troszeczkę i uporządkować środek pola Realu Madryt. To nie wypaliło, a z kolejnymi zmianami czekał aż do osiemdziesiątej ósmej minuty. I to wtedy wszedł Brahim, Güler i Lucas Vazquez. No ale to było za mało czasu, żeby było, żeby można było coś zmienić. Wracając do tego tematu tych ataków lewą stroną Realu Madryt. Przez to, że ci wszyscy zawodnicy lecieli na tą lewą stronę, to w ogóle jakiś absurd jest, no to najgroźniejszy zawodnik Majorki, oprócz Muriqiego, który strzelił bramkę, czyli Mojica, on sobie hasał tą z kolei swoją lewą stroną tak, że Dani Carvajal to miał ręce cały czas pełne roboty i Carvajal nie dostawał wsparcia od swoich kolegów. W ogóle nie było żadnej mowy, żeby Vinicius czy Rodrygo się wrócili. Szczególnie dziwi mnie to w przypadku Rodrygo, ponieważ pamiętam, że on pracował w tej defensywie. No tutaj jeszcze, e, jeszcze to jest na pewno element do poprawy. Tak więc Mojica, który ma bardzo dobre dośrodkowanie, bardzo dobrą dynamikę, generalnie jest idealnym gościem właśnie na tę pozycję wahadłowego. Kilkukrotnie te jego dośrodkowania siały naprawdę duże spustoszenie w polu karnym, w polu karnym Realu Madryt. No i moim zdaniem Mallorca może mieć z tej współpracy Mojiki z Muriqim bardzo dużo korzyści. Muriqi świetnie grający głową, Mojica kapitalne dośrodkowania, no będą z tej współpracy padały bramki. Ferland Mendy wyleciał z czerwoną kartką z tego spotkania zasłużenie. Oczywiście głupota totalna lewego obrońcy Realu Madryt. Głupota na taką skalę, że oprócz tych meczów zawieszenia, które będzie miał, to ja bym mu jeszcze dał, nie wiem, jakąś karę dwóch tygodni prac społecznych, żeby on ten Madryt posprzątał chociaż. No bo to jest dramat, to co prezentował Ferland Mendy, to co zaprezentował w tej sytuacji. No totalne odcięcie, totalne odcięcie, no tak się, to nie, nie wypada się tak zachowywać piłkarzowi w takim klubie, no.
Końcówka spotkania, zupełnie bezsensowny faul i bardzo groźny, ponieważ ta noga jest bardzo blisko kolana i mogło się to naprawdę skończyć bardzo poważną kontuzją. No głupota, głupota Mendiego nie zna granic, ale żeby nie było tak, że e, tylko czerwona kartka dla Realu powinna być, to również uważam, że to, co zrobił Pablo Maffeo w pierwszej połowie z Viniciusem, to również było na taką mocną pomarańczową kartkę albo i nawet czerwoną. Gdyby sędzia mu dał czerwoną, to pewnie większego zaskoczenia by nie było. E, no to też kryminał w wykonaniu Maffeo. To on jest znany z tego, że właśnie też czasami w tych wielkich meczach, czy z Barceloną, czy z Realem robi jakąś głupotę, tutaj zrobił i powinien czerwoną dostać. Więc sędzia, sędziowie w pierwszej kolejce mylili się w przypadku i F C Barcelony na korzyść Barcelony, gdzie Paul Cubarsí nie dostał drugiej żółtej kartki, no i na niekorzyść Realu Madryt, gdzie moim zdaniem Maffeo z boiska powinien wylecieć. A gra w dziesiątkę z Realem Madryt to nie jest oczywiście sprawa łatwa, ten mecz również mógłby się skończyć innym wynikiem. No ale to, że sędziowie są beznadziejni w La Lidze, to też nie jest nowość. Że wypaczają wyniki meczów, może w tym przypadku nie wypaczyli, ale na pewno przyczynili się do tego, że Barcelonie łatwiej było wynik utrzymać, a Majorce, no Majorce też było łatwiej ten wynik utrzymać i przejść do kolejnych goli. Nie udało się tego zrobić, ale Majorka zagrała naprawdę świetne spotkanie. Carlo Ancelotti ma urwanie głowy, ponieważ przy tak dużej sile ofensywnej trzeba pamiętać o tym, żeby nie zachwiać balansu w tej drużynie. Jest też dużo rezerwowych, którzy mają chrapkę na pierwszy skład. Z drugiej strony ciężko posadzić będzie na ławce Viniciusa, Rodrygo, no już nie mówię o Kylianie Mbappé. Moja obserwacja też jest taka, że zresztą widać to też po tej hitmapie, że Mbappé będzie się na tej dziewiątce męczył. Że Real gra tak naprawdę bez klasowej dziewiątki, że będzie ta przewaga pewnie z tej lewej strony, chyba że to jakoś uda się wyeliminować. No ale Kylian Mbappé to nie jest dziewiątka. On, no wchodzili sobie w paradę z Viniciusem w tym spotkaniu i to było widać. Ciekawostką jeszcze jest to, że po meczu nie wszyscy wrócili do Madrytu. Część sobie poleciała do Malagi i właśnie było to ofensywne trio Vinicius, Rodrygo i Mbappé. Może będą analizować to, e, dlaczego wszyscy z tej lewej strony byli. To by się przydało wyjaśnić. No i zabrali jeszcze Ferlanda Mendiego. Ferland Mendy, e, no tak oczywiście żartobliwie mówię, że zabrali ze sobą. Wiadomo, że jest to grupa przyjaciół. No i Ferland Mendy po tej czerwonej kartce, no raczej nie wiem, czy on zasłużył na wakacje, nawet jeżeli by to były krótkie wakacje, no ale Carlo Ancelotti daje tym zawodnikom odpocząć, odpocząć na początku sezonu. No ten początek wygląda na to, że jest to trochę jeszcze taki okres przygotowawczy. W każdym razie przed drużyną Carlo Ancelottiego jeszcze dużo pracy, żeby tę grę poukładać. Podsumowując, Barceloniorze się cieszą, Madrytczoki płaczą. Barcelona po pierwszej kolejce ma już dwa punkty przewagi nad Realem Madryt. Oczywiście niewiele to znaczy i w grze Barcelony też było widać wiele mankamentów. Tak jak mówię, ta pierwsza połowa tragedia.
Real Madryt no, fragmentami dawał się zdominować Majorce, a nawet jak piłkę sam rozgrywał, to nie było to na tyle atrakcyjne i na tyle skuteczne, żeby trzy punkty z Son Moix wywieźć. Jak to będzie w kolejnej serii gier? Barcelonę czeka mecz u siebie z Atletikiem Bilbao, a Real gra również u siebie z wracającym do La Ligi Realem Valladolid. Jeżeli ten film Ci się podobał, zostaw łapę w górze, zasubskrybuj ten kanał i oczywiście podziel się w komentarzu swoją opinią na temat pierwszego meczu Barcelony i Realu Madryt. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.